To już druga część naszej podróży po Barcelonie. Jeśli nie widziałeś jeszcze pierwszego odcinka, warto nadrobić. Zobaczyliśmy wtedy miejsca, które dla wielu są wizytówką miasta. Ale za każdą z tych nazw kryje się coś więcej niż tylko popularna atrakcja. Przypomnijmy, byliśmy na wzgórzu Tibidabo pod kościołem Serca Jezusowego, skąd można spojrzeć na Barcelonę z góry i z dystansem, dosłownie i metaforycznie. Zobaczyliśmy Sagradę Familię, wciąż niedokończoną, a jednak już kompletną w swoim przesłaniu. Stanęliśmy przed Casa Mila, której fala architektury nie zna prostych linii. Zajrzeliśmy do Pałacu Muzyki Katalońskiej, gdzie światło i barwa grają, zanim rozbrzmi pierwszy dźwięk. I weszliśmy do środka Santa Maria del Mar, bazyliki zbudowanej nie dla królów, ale dla tych, którzy nosili kamienie na swoich plecach. W tej części kontynuujemy opowieść. Zejdziemy niżej, do plaż, ulic i dzielnic, gdzie codzienność miesza się z historią. Nie wszystko tu będzie znane, nie wszystko będzie idealne, ale wszystko prawdziwe. Tuż przy nabrzeżu, gdzie zatoka Morza Śródziemnego spotyka się z historią Katalonii, wznosi się postać, której nie sposób nie zauważyć. Z brązu na granitowej kolumnie, z ręką wyciągniętą w kierunku nieznanego horyzontu. To pomnik Krzysztofa Kolumba, jeden z najbardziej rozpoznawalnych, a zarazem najbardziej symbolicznych punktów Barcelony. Ale co właściwie pokazuje palcem i dlaczego właśnie tutaj, w tym miejscu otrzymał swoją wieczną obecność? Choć może się wydawać, że pomnik przedstawia wielkiego odkrywcę wskazującego drogę do Ameryki, w rzeczywistości jego palec nie wskazuje ani na zachód, ani nawet ku nowemu światu. Wskazuje w stronę morza, ale raczej symbolicznie, jako metafora podróży, odkrywania i ambicji, które nie znają granic. Jest bardziej ideą niż precyzyjną mapą. Ta lokalizacja to nie przypadek. Tu kończy się najbardziej znany deptak Barcelony. Tu zaczyna się morze, symbol otwartości, handlu, migracji i epok wielkich wypraw. I właśnie w tym miejscu, na styku lądu i wody, przeszłości i przyszłości, stanął monument, który przez ponad sto trzydzieści lat był świadkiem ewolucji miasta. Pomnik ma niemal sześćdziesiąt metrów wysokości i składa się z kilku warstw, z których każda opowiada inną część historii. U podstawy znajduje się monumentalny cokół ozdobiony alegorycznymi rzeźbami.
Są tu postacie reprezentujące Kastylię, Aragon, Leon i Katalonię, cztery królestwa Hiszpanii symbolizujące jedność kraju w epoce wypraw zamorskich. Całość prowadzi w górę ku żeliwnej kolumnie w stylu korynckim i choć posąg wykonano z brązu, jego wyraz i postawa nadal wywołują emocje. Jedni widzą w nim pioniera, inni kolonizatora. I właśnie to czyni ten pomnik tak interesującym w dzisiejszych czasach. Jest nie tylko artefaktem przeszłości, ale też obiektem współczesnych debat o pamięci, historii i tożsamości. Wielu turystów nie wie, że w środku pomnika znajduje się winda. Malutka, wąska kabina wznosi się wzdłuż trzonu kolumny aż do tarasu widokowego znajdującego się tuż pod nogami Kolumba. To miejsce daje wyjątkową perspektywę na Barcelonę. W ostatnich latach nie brakowało głosów, które wzywały do usunięcia lub reinterpretacji pomnika jako reliktu epoki kolonialnej. Ale niezależnie od stanowiska, jedno pozostaje niepodważalne. Jest to pomnik, który prowokuje do myślenia. O podróżach, o imperiach, o tym, jak historia jest opowiadana i przez kogo. To opowieść wykuta w brązie i kamieniu. Opowieść o ambicjach, ryzyku, odkrywaniu, ale też o cieniu, jaki rzuca każda wielka wyprawa. Stojąc u jego stóp, nie sposób nie poczuć ciężaru czasu, ale i zadać sobie pytanie, dokąd tak naprawdę patrzy Kolumb i dokąd my sami zmierzamy? W samym sercu dzielnicy gotyckiej w Barcelonie, gdzie brukowane alejki snują się między murami pamiętającymi czasy rzymskiego imperium, znajduje się miejsce, które nie sposób pomylić z żadnym innym. Niezbyt duże, niemonumentalne, a jednak jedno z najbardziej fotografowanych i symbolicznych w całym mieście. Most Biskupi, kamienny łącznik między dwiema epokami, dwoma światami i dwiema wersjami historii Barcelony. Łukowy mostek spinający dwie historyczne kamienice, strzeliste okna, ażurowa balustrada i herb, jakby wyrwany prosto z czternastego wieku. Ale to tylko złudzenie. Wcale nie powstał w średniowieczu. Został zbudowany dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku jako część ogromnego projektu rewitalizacji Barri Gòtic. Ówczesna Barcelona chciała przywrócić dzielnicy dawną świetność, na nowo tchnąć w nią ducha gotyku i uczynić z niej wizytówkę katalońskiej historii. Most miał być symbolem, pomostem między tradycją a współczesnością, między ziemską codziennością a wzniosłym dziedzictwem. Ale choć wygląda jak relikt minionej epoki, w rzeczywistości to przykład neogotyku, stylu, który bardziej niż kopiował przeszłość, opowiadał ją na nowo, z rozmachem, z mitologiczną aurą, z teatralnym gestem.
I jeszcze jeden element, który trudno przeoczyć. Tajemnicza czaszka z wbitym sztyletem, ukryta tuż pod mostem wśród ornamentów. Dla niektórych to tylko ozdoba, dla innych mroczne ostrzeżenie. Legenda głosi, że architekt mostu umieścił ją celowo jako wyraz buntu przeciwko miastu, które nie pozwoliło mu dokończyć wszystkich swoich wizji. Inna mówi o tym, że jeśli sztylet zostanie wyjęty z czaszki, miasto upadnie i ulegnie zniszczeniu. Dziś most to coś więcej niż tylko romantyczne tło do zdjęcia. To miejsce, w którym dosłownie stykają się dwie epoki. Z jednej strony siedziba katalońskiego rządu, z drugiej dawna rezydencja kanoników i biskupów. Między nimi wąska ulica, którą codziennie przemieszczają się turyści i mieszkańcy, jedni zapatrzeni w architekturę, inni w ekran telefonu. Zachęca do zatrzymania się, choć na chwilę. Co tu jest prawdziwe, a co wykreowane? Gdzie kończy się historia, a zaczyna legenda? I to właśnie w tym tkwi sekret. Nie w jego wieku, ale w iluzji, jaką tworzy. Iluzji, która wciąga nas w grę wyobraźni. W samym sercu Barcelony znajduje się miejsce, które nie przypomina domu, choć formalnie nim właśnie jest. Budynek, który wygląda, jakby został wyrzeźbiony ze światła, koloru i marzeń. To nie jest zwykła architektura, to wizja wyobraźni i dowód na to, że kamień, szkło i ceramika potrafią mówić. Dom powstał w tysiąc dziewięćset czwartym roku, gdy zamożny przemysłowiec zlecił Antoniemu Gaudiemu przebudowę istniejącej już kamienicy. Gaudi nie postawił nowego budynku, zamiast tego zmienił rzeczywistość tej, która już istniała. Efekt? Fasada, która przypomina żywy organizm. Nic tu nie jest przypadkowe, nic nie jest proste. Kiedy stoisz naprzeciwko, nie patrzysz na budynek, patrzysz na historię opowiadaną bez słów. Górna część fasady pokryta jest łuskami z ceramiki. Ich kolory przechodzą od błękitu po ciemną zieleń, jak grzbiet mitycznego smoka. Balkony? Niektórzy mówią, że przypominają maski teatralne, inni, że są jak kości czaszki. Gaudi z premedytacją unikał jednoznaczności. Chciał, by budynek wywoływał emocje, a nie tylko zachwyt. Widać to też w kolumnach parteru, jakby wyrzeźbionych z fal lub potężnych kości. Zmienna gra światła i cienia w ciągu dnia sprawia, że jego kształty nigdy nie wyglądają tak samo. Ale dziś zatrzymujemy się na zewnątrz i to wystarczy, bo nawet sama fasada opowiada więcej niż wnętrza niektórych muzeów.
Nie każdy łuk triumfalny opowiada o wojnie. Nie każdy został wzniesiony ku chwale zwycięzców. Ten, który widzicie przed wami, został zbudowany nie po to, by świętować podboje, lecz powitać świat. Ukończony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, stanowił bramę wejściową do wystawy światowej, która odmieniła Barcelonę. Nie był tylko monumentalnym akcentem na mapie, był symbolem ambicji, otwartości i nowoczesności. Łuk nie tylko przecina przestrzeń, on wciąga spojrzenie do środka, prowadzi wzrok ku alei palm, ku fontannie. To brama, która nie kończy drogi, ale ją zaczyna. Centralna płaskorzeźba przedstawia miasto jako gospodarza, uśmiechniętego, dumnego i otwartego. Po bokach symbole przemysłu, rolnictwa, handlu i sztuki. To nie są trofea bitewne, to trofea ludzkiego postępu. To miejsce spotkań, początek niedzielnych spacerów, start maratonów, punkt orientacyjny. Ale gdy spojrzysz na niego bez pośpiechu, dostrzeżesz jego drugie życie. Życie symbolu, który nigdy nie był pomnikiem zwycięstwa, ale pomnikiem idei. Idei miasta, które nie odgradza się od świata, ale go zaprasza. Wszystko zaczyna się przed światłem. Nie od miasta, nie od ludzi, ale od ciszy. Ciszy, która o świcie rozciąga się nad Barcelonetą. Z tarasu widokowego za hotelem, jednego z najbardziej charakterystycznych punktów orientacyjnych miasta, rozciąga się widok, który trudno nazwać zwykłym. Morze Śródziemne wita dzień pierwszymi smugami światła, które nieśmiało łamią się na tafli wody. Ten moment nie trwa długo, ale w tych kilkunastu minutach zawarte jest coś niezwykle osobistego. Cisza tarasu, szum wody, podmuch wiatru i echo dobiegające z miasta, które jeszcze się nie obudziło. Wtedy właśnie patrzysz na Barcelonę bez tłumu, bez hałasu. To nie tylko pas piasku, to historyczny margines miasta. Dawna dzielnica rybacka, która po transformacji związanej z Igrzyskami Olimpijskimi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku stała się sercem nadmorskiego życia Barcelony. Dla wielu turystów to tylko plaża, ale dla kogoś, kto patrzy głębiej, to kadrowa rama codzienności Barcelony.
To nie jest widok, jakiego się spodziewasz, gdy mówimy Camp Nou. Nie ma tłumów kibiców w bordowo-granatowych barwach, nie ma euforycznych okrzyków po bramce Roberta Lewandowskiego. Są za to rusztowania, dźwigi i zapach betonu. Gdy po raz pierwszy został otwarty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, miał być nie tylko domem dla F C Barcelony, miał być symbolem katalońskiej tożsamości, miejscem, gdzie można mówić głośno, również wtedy, gdy polityka próbowała zagłuszać emocje. I tak było. Przez ponad sześć dekad stadion ten nie był tylko miejscem meczów. Był sercem Barcelony. Tu Ronaldinho zdobywał serca, Messi pisał legendę, a dziś swoje rozdziały dopisuje Robert Lewandowski, nowy bohater polskich kibiców w Katalonii. Ale ten filmowy moment to nie zapis triumfu, ale przerwy. W chwili nagrywania tego odcinka stadion jest w pełnym remoncie, a raczej w transformacji totalnej. Projekt to największa modernizacja w historii klubu. Nie chodzi tu tylko o dodanie kilku rzędów trybun czy odświeżenie loży V I P. Mówimy o przebudowie całego ekosystemu stadionowego. Camp Nou ma być w pełni zadaszony. Pojemność zwiększy się, całość zostanie otoczona nowoczesnym kompleksem sportowo-handlowym z parkami, muzeum i miejscami do spędzania czasu dla mieszkańców i turystów. Mimo że w tej chwili Camp Nou to plac budowy marzeń, to nadal jeden z najważniejszych punktów na sportowej mapie świata. I gdy tylko nowe trybuny znów zapełnią się, a murawa przyjmie pierwszą piłkę, historia znów zacznie się pisać, tym razem na nowo. Barcelona to nie tylko zbiór atrakcji turystycznych, historia opowiadana przez kamień i światło. Przestrzeń, która od wieków uczy, jak łączyć przeszłość z przyszłością bez utraty tożsamości. Rozpoczęliśmy naszą podróż wysoko, na wzgórzu Tibidabo, gdzie spojrzenie sięga aż po horyzont, a Kościół Serca Jezusowego strzeże panoramy miasta z godnością strażnika historii. Zatraciliśmy się w kontrastach, ścieżki wijące się przez zbocza, zapomniane punkty widokowe, by później wejść do serca Barcelony. Sagrada Familia, katedry, która wciąż powstaje, ale już zdążyła stać się jednym z najważniejszych pomników ludzkiej wyobraźni. Casa Batlló, Casa Mila, Park Güell. Gaudi nie projektował domów, on tworzył organizmy, pulsujące formy, falujące fasady, sny przekształcone w kamień i ceramikę.
Barcelona, jak każda podróż, pozostawia w nas pytanie, co dalej? Kierunek Stambuł. Z jednej ikony kultury do drugiej. Z miasta, gdzie zachód spotyka południowy temperament, do miejsca, gdzie Europa styka się z Azją, a przeszłość trwa nie w muzeach, lecz w ulicach. Stambuł to opowieść pisana minaretami i mozaikami. Miasto trzech imperiów. Miasto, które podobnie jak Barcelona nie przestaje się zmieniać, ale nigdy nie zapomina, kim jest. Przejście między tymi dwoma miastami idealnie podsumowuje zdanie. Są miejsca, które zmieniają sposób, w jaki patrzysz na świat, inne sposób, w jaki patrzysz na siebie. Ale prawdziwa podróż zaczyna się tam, gdzie jedno i drugie spotyka się w tym samym miejscu. Do zobaczenia w Stambule.